Demolka. Nokaut. Totalna dominacja. To nie są słowa na wyrost, to najdokładniejszy opis tego, co F C Barcelona zrobiła z Athletic Club w półfinale Superpucharu Hiszpanii. Wynik pięć przecinek zero to tylko statystyka. Prawdziwa historia kryje się w sposobie, w jaki Blaugrana upokorzyła rywala, wywołując szok i podziw w całej Hiszpanii, nawet we wrogiej madryckiej prasie. Czy byliśmy świadkami narodzin nowej, przerażającej siły pod wodzą Hansiego Flicka? Zostańcie z nami, aby poznać kulisy tego piłkarskiego spektaklu. Wszystko wydarzyło się na wielkiej scenie półfinału Superpucharu. Naprzeciw siebie stanęli aktualni mistrzowie kraju, F C Barcelona oraz zawsze waleczny Athletic Club. Stawką był bilet do wielkiego finału i szansa na pierwsze trofeum w sezonie. Oczekiwano zaciętego starcia, pojedynku dwóch silnych drużyn. Nikt nie spodziewał się rzezi, jaka miała miejsce na boisku. Zespół Hansiego Flicka od pierwszej minuty wysłał jasny komunikat całemu piłkarskiemu światu. Athletic stał się jedynie tłem dla jednego z najbardziej jednostronnych pokazów siły ostatnich lat. To, co wydarzyło się w pierwszej połowie, przejdzie do historii. To nie był mecz, to była egzekucja. Już po trzydziestu ośmiu minutach na tablicy wyników widniało szokujące cztery przecinek zero. Festiwal strzelecki rozpoczęli Ferran Torres i Fermin Lopez, a dzieła zniszczenia dopełnili Roony Bardghji i Rafinha. Katalońskie Mundo Deportivo określiło ten występ jako imponujący, porównując go do nokautu w boksie. Dziennik Sport na okładce krzyczał Menite i do finału. Menite, czyli gest otwartej dłoni symbolizujący pięć goli, stał się synonimem tego wieczoru. Dziennikarze pisali wprost, że Barcelona przejechała się po rywalu. Bramkarz Atletiku był bezradny, a madrycka Marca bezlitośnie stwierdziła, że jego drużyna w zasadzie nie pojawiła się na murawie. Po przerwie Barcelona dołożyła piątego gola, pieczętując deklasację. Ale jak do tego doszło? Czy Barcelona była aż tak genialna, czy Athletic tak słaby? Prawda leży pośrodku, ale ciężar analizy przesuwa się w stronę geniuszu Blaugrany. Najbardziej wymownym dowodem jest reakcja prasy z Madrytu. Gazety, które na co dzień szukają każdego potknięcia Barki, tym razem były pełne podziwu. Marca zatytułowała relację i bez wysiłku, co jest największym komplementem, sugeruje to, że zwycięstwo przyszło z łatwością, że drużyna ma ogromne rezerwy mocy. To musiało zmrozić krew w żyłach rywali. Dziennik A S poszedł dalej, pisząc, że Barca zatańczyła z Atletikiem i w drugiej połowie oszczędzała paliwo. To świadczy o niesamowitej dojrzałości taktycznej i pełnej kontroli. To nie był tylko pokaz siły ofensywnej. To była demonstracja totalnej dominacji psychologicznej i taktycznej. Barcelona nie pozwoliła rywalowi zaistnieć, jak trafnie ujęła to Marca.
Dla Flicka i jego zespołu to potężny zastrzyk pewności siebie. Dla reszty ligi to bardzo wyraźne ostrzeżenie. Podsumowując, byliśmy świadkami czegoś więcej niż wysokiego zwycięstwa. To był manifest siły, perfekcyjna symfonia futbolu w wykonaniu Barcelony, która odbiła się echem w całej Hiszpanii. Menite, nokaut w pierwszej połowie i jednomyślny chór pochwał od rywali – to wszystko składa się na obraz drużyny gotowej na największe wyzwania. Barcelona spokojnie czeka w finale, a w Madrycie muszą teraz odpowiedzieć sobie na pytanie, jak zatrzymać tę maszynę. Czy finałowe El Clasico, jeśli do niego dojdzie, przyniesie nam kolejny taki spektakl? Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym meczu. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji i łapki w górę, aby być na bieżąco.